Zapraszamy na ostatni w 2025 roku cotygodniowy magazyn Twardy Basket, który od samego początku tworzą Wojtek Michałowicz.
Joanna Konstanty,
Jak co tydzień próbujemy znaleźć coś takiego, co Państwa porwie, pociągnie, zainteresuje. I dzisiaj postanowiliśmy, właśnie, co postanowiliśmy?
Postanowiliśmy pokazać wycinki najlepszych, naszym zdaniem, wypowiedzi z minionych odcinków.
Tak jest. Będzie to małe podsumowanie tego, co udało nam się dokonać od 30 września, kiedy po raz pierwszy się z Państwem spotkaliśmy. Zapraszamy więc na wybór najciekawszych fragmentów programów kilkunastu poprzednich i oczywiście widzimy się już w nowym roku, 2026, w pierwszy wtorek tego nowego roku, czyli 6 stycznia. Kłaniamy się. Wojtek Michałowicz.
Joanna Konstanty.
Cześć, jestem Bręk, Adam Bręk. Wstrząśnięty, niezmieszany, bo oglądam Twardy Basket. Ty też musisz.
Damian Kulik, bardzo doświadczony, dla mnie najlepszy polski center. Bez dwóch zdań, z roku na rok wydawałoby się, że jest starszy, ale czym starszy, tym lepszy i ubiegły sezon świetne statystyki, jego mądrość, znajomość boiska i inteligencja mówi wszystko. Jest po prostu ikona. Liczymy na jego dobre penetracje, dobry rzut za trzy. I jeszcze jest w takim wieku, że powinien robić postępy i liczymy na to, że w Toruń się rozwinie. Walczak, ale potrafi też rzucić za trzy, potrafi świetnie podać i taki człowiek od zadań specjalnych. Perspektywa. Młody, fajny, uzdolniony chłopak, przyszłość przed nim. Myślę, że trochę niedoceniony zawodnik, bo robi świetną robotę w defensywie, ale jak trzeba, to i zapali i potrafi rzucać za trzy. Najmniej znany dla nas zawodnik, ale po tych pierwszym miesiącu widać, że zaskoczył nas in plus i potrafi rzucić, potrafi podać i potrafi też spenetrować, na co najwięcej liczyliśmy.
Bardzo uzdolniony, chłopak grający na pozycji numer 3, 4, 5, może grać tyłem do kosza i rzucić trójkę. Ekstra gracz może być z niego. Świetny strzelec. Doświadczenie, może nie wygląda na wielkiego zawodnika i umięśnionego, ale inteligencją nadrabia wszystko.
When I'm not playing basketball, I like to shop for clothes, play video games, and just hang out with my family for the most part.
And how do you spend your free time?
Either laying down watching some TV show or playing a game or on the phone.
Lubię spędzać czas w naturze, więc spacery, las, jezioro. Często jestem gdzieś w nowych miastach teraz, więc okolice lubię zwiedzić, zobaczyć. No a jak jestem w domu, to ostatnio dużo zainteresowałem się giełdą, także inwestycje, gdzieś tam przyszłość, więc to zaprząta mi mój wolny czas. Chyba nie. Prowadzę też swoją małą firmę, także też muszę czas temu poświęcić. Troszeczkę się rozwijam w tym, uczę się tego biznesu, uczę się prowadzić taką firmę, działalność, więc no to też jest forma aktualnie jest to forma hobby.
I have a little small dog, so taking around him outside to pee, take a poo, walking around with him and watching some series on TV.
Do you have another hobby or something like this?
Especially during the summer, I like to travel a lot, especially with my wife. I like to visit all the countries, and mostly that's it.
Lango, jak spędzasz wolny czas, jeśli jesteś daleko od koszykówki?
In last couple months, I get a daughter, and after the practice, I spend a lot of time with daughter, with my wife, a little bit go in the park, in center, and that is most. And on the evening, we spend the time in front of the TV, watch some movie, and that's all.
So you are busy 100%, it means that you don't have any other hobby.
Yeah, on the summer we like to travel, my wife and me, we like to drive bicycles. That is my hobby, like to practice, that's all.
Oof. I mean, usually on a normal day, if I'm not on the game, playing Xbox or 2K with my friends, I actually day trade. So I watch the stock market, I trade the NASDAQ when the market opens, and that's usually how I spend most of my time. If it's not Netflix, talking to my girlfriend on FaceTime, that's usually, so 2K or stock market.
I see. And do you have any other hobby?
I've actually been trying to read lately, get into that more often, not waste my time on my cell phone so much. <laughs> I know in this day and age we get used to social media, so I've been trying to put my phone down, grab a book every now and then, but usually that, I'm a pretty simple guy. No, just that's it. That's about it.
Mateuszu, jak spędzasz wolny czas, jak masz okazję oderwać się od koszykówki?
Na pewno gdzieś tam wolny czas spędzam na kanapie, bo gdzieś tam muszę odpoczywać, ale też na pewno jakieś spacery, czy też z moją dziewczyną, czy też z naszym psiakiem gdzieś tam zawsze gdzieś pojedziemy, gdzieś idziemy się przejść, czy też tutaj pochodzić nawet po starówce, także gdzieś tam można powiedzieć spędzamy czas nie jakoś intensywnie, ale staramy się gdzieś na świeżym powietrzu.
A jakieś hobby?
Moje hobby... Nie mam teraz za bardzo hobby, teraz to jedyne co to siedzę w domu i czasami zagram też na konsoli, nie? Więc to tak tam gdzieś tak spędzam ten czas, albo jak mam trochę więcej czasu, to też pojadę do rodziny, chociaż trochę mam daleko, ale gdzieś ten może czas się znajdzie i gdzieś tam zawitam moją rodzinę.
Ulubiona potrawa?
Pizza. Ulubiona gierka na konsolę to teraz Fortnite'a gram razem właśnie z dziewczyną gramy i też mam znajomych, którzy też grają, więc taką można powiedzieć ekipę mamy do grania.
Ulubiony pojazd? Hulajnoga?
Hulajnoga, oczywiście, że tak. Nie no, oczywiście, że samochód. Gdzieś hulajnogą jeżdżę, jak tylko jest ładna pogoda i można gdzieś tego świeżego powietrza nawdychać się.
Maciej, jak spędzasz wolny czas z daleka od koszykówki, jak masz ten wolny czas?
No to ja głównie najczęściej jestem w domu mimo wszystko i nie wiem, gram w gry, oglądam filmy, a jak nie, to lubię na przykład pójść coś zjeść albo nie wiem, na kawę na przykład, coś takiego.
A ulubiona potrawa w takim razie?
Ulubiona potrawa, pizza może.
A ulubiony napój?
Ulubiony napój to albo kawa, albo herbata, albo zimna herbata.
Tata wysłał na pierwszy trening koszykówki. No w sumie też od początku, od narodzin to mój tata zawsze grał w kosza, chodziłem na te mecze. Wysłał mnie właśnie na trening do trenera Ziółkowskiego i tak to się zaczęło.
No ja pamiętam, że chyba jechałem z tatą w samochodzie po jakimś treningu, bo zawsze chodziłem do nich na treningi, bo tata był trenerem twardych pierników drużyny seniorskiej i zapytał się mnie, czy chcę dołączyć do grupy, w którym trenerem jest trener Marek Ziółkowski, którego już wcześniej znałem przez tatę, którego serdecznie pozdrawiam oczywiście. I co? No i zakochałem się od razu, od pierwszego wejrzenia, można powiedzieć. Tam też spotkałem Hubiego, bo już był na tych treningach i mojego kumpla, którego również pozdrawiam, Michała Ziółkowskiego. No i co? No i kontynuowaliśmy całą przygodę w Twardych Piernikach aż do U19, również z Michałem i tutaj z chłopakami z zespołu. No i fajne, bo fajna była zabawa, nie ukrywam. I kontynuujemy teraz w koszykówce seniorskiej.
No na pewno też mama cisnęła, żeby się ruszać, bo to też jest ważne. A tak głównie to rodzice, co nie chcieli, żeby właśnie się ruszać i już się w tej koszykówce zakochałem.
Moja cała rodzina grała w koszykówkę, bo też ciocia grała, więc od małego pamiętam, że tata z ciocią się czasami kłócili, kto jakiego zwodu mnie nauczył, <laughs> bo ciocia mi raz pokazała, pamiętam, jakiś zwód, po czym tata mówił, że to on zawsze tego używał i tak właśnie było. No i to zawsze tak naprawdę Rodzinna koszykówka była, było dużo oglądania, bo tak jak mówię, tata był trenerem, więc dużo oglądaliśmy tej koszykówki i też chciałem nią bardzo grać.
Mój ulubiony zwodem to jest po prostu rzut, nie? Rzut za trzy i czasem spod kosza. No jakby najlepiej mi to wychodzi, lubię to robić, sprawia mi to przyjemność, więc myślę, że to jest to.
No ja najczęściej używam floterów, ale tata <laughs> twierdzi, że powinienem zacząć bardziej rzucać z wyskoku częściej zamiast ich używać, więc teraz staram się trochę od nich odejść, ale no na pewno zdecydowanie floter to jest taki mój główna moja broń, można powiedzieć.
Ja gram na pozycji 5, to obok mnie jest Damian Kulik, od którego staram się, no patrzę na niego ruchy, jak on to wszystko robi. Oczywiście też od Lango i od Aliasza, to tam czasem coś spojrzę na nich. Też mi podpowiadają, różne dają pomysły, jak rozwiązać daną sytuację, więc od nich tak najbardziej się uczę.
No ja najwięcej staram się wyciągnąć od Arika i od Noły, bo oni uważam, że najlepsi są technicznie w naszym zespole, więc od Noły staram się wyciągnąć trochę z tego, jak gra na kontakcie, ponieważ uważam, że bardzo dobrze to robi, a Arik po prostu dla mnie jest fenomenem, można powiedzieć, w wielu, wielu rzeczach, więc staram się właśnie naśladować go, jak on wykonuje różne rzeczy na parkiecie. No i oczywiście uczymy się codziennie od trenera Bartka Diduszki, gdyż zajmuje się nami i pomaga nam we wszystkim. A najlepszy kontakt, no to wiadomo, mamy między sobą z młodymi, bo mamy tematy do rozmowy i tak dalej, ale generalnie wszyscy się lubimy i naprawdę nasze relacje są bliskie. Nie mam chyba osoby, z którą nie rozmawiał chociaż dłuższy czas, nawet nie tylko na jedno zdanie, tylko że mieliśmy jakąś dłuższą rozmowę, więc ze wszystkimi się dogadujemy i naprawdę fajnie, fajnie to wygląda.
Moim idolem jest Nikola Jokić, gdyż w zeszłym roku dużo osób mówiło, że jestem trochę podobny do niego. No i staram się iść w jego kierunku.
Ja zawsze najbardziej lubiłem Kevina Duranta, mimo że nie jest na mojej pozycji, ale zawsze podobał mi się jego styl i lubię jego zadziorność i to, jak się zachowuje generalnie, ponieważ jest takim człowiekiem, który myśli tylko i wyłącznie o koszykówce, można powiedzieć. Koszykówka jest całym jego życiem i no, imponuje mi jego etyka pracy i wszystko, co robi dla koszykówki. No, z mojej pozycji to lubię bardzo Steve'a Nasha na pewno. Wszystkich wybitnych rozgrywających, bo każdy ma jakby w sobie pierwiastek geniuszu, można powiedzieć, z którego można czerpać i z którego można wiele się nauczyć. Często właśnie albo zagranicznie, albo dzisiaj nawet Mati ze Sztachetka powiedział na mnie lipa, a często nawet na Hubiego mówią sowa, więc kurczę, od kiedy jesteśmy właśnie tutaj w tym zespole, od tych, nie wiem, ja od pięć, to jest mój piąty, a Hubciu czwarty, no to zawsze co chwilę ktoś się myli i mówi na mnie lipa, na niego sowa, więc jesteśmy No, można powiedzieć, tak powiedzieć.
Ja jestem czwarty.
No, gramy razem od 6. roku życia, więc trochę już razem przeżyliśmy. No. No, ja bym chciał na pewno poprawić wszystkie aspekty mojej gry, ponieważ wiem, że w niczym nie jestem jeszcze perfekcyjny i raczej nie będę, ale chcę jak najbardziej rozwijać się wszechstronnie we wszystkich aspektach. No oczywiście jakby chciałbym w pewnym momencie dojść, jakby moim takim go-to guyem, można <laughs> powiedzieć, którym chciałbym zostać, jest na pewno Jason Kidd. Już mam podobną budowę jak on i jestem podobnego wzrostu. Oczywiście brakuje mi <laughs> bardzo dużo do niego, ale chciałbym, też dużo zbieram, więc to jest taki profil gracza, który mi odpowiada bardzo.
No to ja też dążę w takim kierunku właśnie, żeby zbierać te piłki, zdobywać punkty i to za trzy, i to z low postu. I też ja bardzo lubię się dzielić piłką, lubię właśnie dawać te podania do chłopaków i to jest taki mój target.
Mateusz Ponitka dla mnie to jest najlepszy polski koszykarz w historii i od niego to się można wszystkiego nauczyć tak naprawdę, bo jest fenomenalnym koszykarzem. I no na pewno wątpię, żeby się urodził taki polski koszykarz, który ma taką motywację i taki wpływ na cały zespół. To tego chyba się nawet nie da nauczyć, ale no na pewno on jest takim polskim idolem. No i Kamil Łączyński oczywiście, który jest no, panem profesorem i na pewno moim ulubionym polskim rozgrywającym. I naprawdę często oglądam mecze PLK tylko pod Kamila, żeby postarać się coś tam wynotować z jego gry, więc ode mnie to właśnie tych dwóch zawodników bym podkreślił.
No, bardzo fajni zawodnicy, od których można się uczyć, mają bardzo fajną mentalność, gdzie coś takiego to jest po prostu coś ważnego w meczach, gdzie nawet nie wychodzi, to oni tą swoją walecznością nadrabiają wszystko.
Pamiętam mój pierwszy sezon w 2009 roku, jak grałem w Polonii Warszawa. Bartek wtedy był zawodnikiem Kołobrzegu. I pamiętam akurat ten mecz do dzisiaj, ponieważ miałem takie szczęście, że kryłem Bartka. I w tym meczu mi rzucił ponad 30 punktów, jak dobrze pamiętam. I od tamtego momentu pamiętam, trener Wojtek Kamiński po meczu mi powiedział, że mi nigdy nie odpuści tego meczu, że chłopaka kryłem, puszczałem go na prawą rękę i wszystkie punkty, co rzucał mi, to były właśnie prawą ręką. I te 30 punktów to pamiętam do dzisiaj. I Śledziłem karierę Bartka właśnie od tamtego czasu i jak przyszedł do nas, to no, byłem szczęśliwy, tak? Rok wcześniej był w Anwilu Włocławek i naprawdę fajnego gracza mieliśmy i fajną drużynę, jak Bartek do nas dołączył.
Mainly because I wasn't good at other sports. I tried a little bit of everything, a little soccer, track, but I was never really good at that. So <clears throat> when I started playing basketball, I liked it. I picked up on it. I used to love watching it, when I was a kid. So I think that was one of the main reasons that I started and then I enjoyed the sport. Yeah, when I started playing, I was like 10, 11 years old. And at that time, there was a couple of Slovenians in the NBA. We had Rašo Nesterović, Beno Udrih, Sasha Vujacic, Primož Brezec. There was a lot of guys that I would wake up in the morning and I would go see the stats from the NBA games last night. So <clears throat> there was a couple guys, growing up that I kind of aspired to be. But <clears throat> then obviously lately, Goran Dragic, Luka Doncic, those are kind of like people that, not just me, but the whole country kind of looks up to. So there's been a lot of great Slovenian basketball players, while I was growing up. So there, I can't just pick one. There's a lot of them. I mean, I had a lot of great coaches, throughout my career. Like I said, I started when I was 10, and I had a lot of different coaches then. And then I was growing up, and then <clears throat> when I went to college, I changed 3 different coaches in my college career. So it's really hard to just pinpoint to like a certain coach that like had the most impact. But I feel like there's, you know, I wouldn't be where I am today, without like a lot of people. A lot of coaches, they helped me, and a lot of trainers, they helped me develop individually as well. So I feel like there's been a lot of good influence throughout my career while I was growing up. That was a long time ago. <laughs> My first game. <clears throat> I don't even remember my first game. That's crazy. Did you ask Damian this question? Did he remember? Because <laughs> for him it was even longer. But I don't remember specifically my first game, but I just know that like the first time I kind of went out and to the playground and I started playing, shooting a little bit with my dad, and that's when I really started liking it.
I know.
But yeah, to just one game, I <laughs> can't tell you.
Yeah, you don't really see that a lot of, especially as a non-Polish player, as an import or a foreigner, whatever you want to call it. I feel like a lot of them come for 1 year and then they would, even if they stay in the PLK, they usually change teams or like, but I feel like my journey was kind of unusual, last year with the whole injury and I was out for the whole year. So I'm glad I can come back. I was able to come back, and like you know, I know the coaching staff, I know some of the players, and obviously I know the city well. So it kind of feels like a second home at this point. But I really am grateful that I'm able to be here for the third year, and hopefully we didn't start as well, but hopefully we can pick up and have a good season. Yeah, I think we played together for 2 seasons. You know, he came, I was already there when he came as a freshman. He's a great guy. Honestly, I have no bad things to say about him. He's a great basketball player. He managed to have like a great career after. He also transferred and went to a different school and played a little bit in G League, had a great summer league this year, but he's just a great human being. You know, he's really nice, you know, no problems off the court. He's just a pure human. And I will say that when I was there, my 3 years at Washington State, he was definitely one of my favorite teammates. I have not, no. He wasn't, as obviously it's not a secret that they're not, they don't have a great relationship and they're not as close. So I haven't met him. I only met his mother. We talked about her. She was the one that raised him, and she's also a great human being. So I think that's where he got it from, it's from her. But I haven't met him. Unfortunately, I haven't met Dennis Rodman, no. There's a couple. My first year when I was here, I was by myself. My fiance wasn't here with me, but last year and this year she's here with me. So now that we're together, we explore a little more. The first year I was just kind of, I was home, I'm ordered a little bit, but there's a bunch of places we like. We really like, it's called Coco, the Asian fusion chicken spot. We really like that. Obviously White Bull, can't really go wrong with that. Azzurro, and I'm really glad because it used to be Azzurro here next to the arena, but they closed it. But now they opened one <laughs> across the bridge <laughs> where I live. So we go to Azzurro quite a lot. We love Italian, but if we want a little cocktail or something, we go to Chleb i Wino. There's a lot of good places in Torun. I will say that though.
Zapraszam w nasze skromne progi. Dzisiaj klasyczny dzień treningowy. Rano siłownia, rzuty, wieczorem gierka. Zobaczcie, jak to u mnie wygląda. Dzień zaczynam od szklaneczki zakwasu.
Zdrówko. Co dalej? Śniadanko. Żona robi śniadanko. Zazwyczaj wstaję później niż moja żona i syn. Jemy razem śniadanie, pijemy kawkę. Po śniadaniu jest jeszcze troszeczkę czasu na zabawę z synem i kotem. Pokaż, co potrafisz. Co to trzeba z tym zrobić? Pięknie! Kura! Kura! Kici, kici, kici. Teraz wychodzę na trening poranny. Przed obiadem mam jeszcze chwilę, żeby popracować. Poświęcam chwilkę, żeby zająć się moją własną firmą. Po obiedzie, przed drzemką znajduję jeszcze chwilę, żeby poczytać trochę książki i wyciszyć się przed kolejnym treningiem. W moim domu to ja robię obiady. Żywię całą rodzinę. Co? Ale 200 czego? A, dobra. Mówiłem, że ja robię. Tu przygotowałem mięsko. Pyk. 20 minut. Godzina i będzie gotowe. A teraz wychodzę na trening popołudniowy.
Cześć, z tej strony Mateusz Szlachetka. Ja oglądam Twardy Basket, ty też oglądaj.